Cześć, dzisiaj opowiem Wam o szkłach dostępnych na wyspach G S M. Zapraszam. Tutaj mamy szkiełka, które są najbardziej popularne, najtańsze w większości modeli, marki typu Woziński, Blue Star, X jeden, hofi. Trochę lepsze, cena mniej więcej okolice trzydziestu do czterdziestu złotych. No i typowe no-name'y bez nazwy producenta to najczęściej możecie znaleźć na Allegro w cenach około złotówki. Na wyspach G S M ceny okolice od dwudziestu do trzydziestu złotych. Dobrze wykrojone, twarde. Niestety niska jakość szkiełka objawia się tym, że łatwo pękają, łatwo się kruszą. Nawet mocniejsze, lekkie wygięcie powoduje pęknięcie. No, trzeba mieć to na uwadze, kupując szkiełko. Ogólnie no takie rzadziej polecamy niestety. Ta jakość jest słaba i jeżeli użytkujemy telefon około dwa lata, trzeba tych szkiełek no niestety dużo nakupować. No często je się wymienia. To są te gorsze marki, trochę lepsze. Często one są droższe, około dziesięć złotych od tych, które wcześniej pokazywałem. Już ta jakość szkła jest lepsza, to znaczy będziemy widzieli szkiełko, które wygląda w sumie identycznie. Jeżeli chodzi o względy wizualne, no nie poznamy, czy ono jest lepsze, czy gorsze, ale to mogę Wam powiedzieć, że tego typu szkła już lepiej się kleją, nie odpadają tak łatwo, nie kruszą się, można już bardziej tym szkiełkom zaufać. One w sumie praktycznie w tym samym przedziale cenowym wyglądają tak samo, bez względu jaka to będzie marka. Okay, kolejne szkła, które można dostać na wyspach G S M. Są to szkiełka wyższej jakości. Głównie króluje marka trzy M K ze swoimi hybrydami zwanymi flexible glass, hard glassami, Max, czyli z dodatkową rameczką, zwykłe hard glassy, czyli zwykłe szkiełka. Mamy jeszcze do wyboru produkty myscreen Protector, czy na przykład Spigen albo mocolo do wygiętych wyświetlaczy. Czym się charakteryzują te szkiełka? Może zaczniemy od szkieł marki trzy M K. Flexible Glass, czyli taka zwykła, standardowa hybryda. Koszt zakupu takiego szkiełka to jest około pięćdziesiąt złotych.
Są bardzo elastyczne. Nie można ich zniszczyć łatwo, jeżeli chodzi o popękanie. Z drugiej strony szybko się rysują. Niestety są bardziej miękkie. Tutaj praw fizyki no niestety nie da się oszukać. Czyli mamy miększy materiał, lepiej chroni przed uderzeniami. Niestety bardziej jest narażony na zarysowania. Ale jak już go nakleimy na telefon, no potrafi te dwa lata spokojnie trzymać się telefonu, yy, nic się z nim nie dzieje. Yy, łatwa aplikacja tych szkiełek, są tu specjalne naklejki, żeby to łatwo zamontować. Yy, bardzo podobne do nich są szkła Flexible Glass w wersji Max, z tym, że tutaj mamy dodatkową taką rameczkę, przez co te szkła są szersze niż standardowe hybrydy. Czyli jeżeli mamy telefon, który ma zaoblone te krawędzie, ta hybryda zwykła nie będzie dochodziła do końca, one zawsze będą węższe. W przypadku hybryd typu Max one dochodzą do końca. Niestety ta rameczka również trochę ekranu może zabierać, to znaczy może zasłaniać lekko odrobinę jeszcze ekranu, ale to nic strasznego. Są droższe, niestety są droższe, okolice sześćdziesięciu dziewięciu do siedemdziesięciu dziewięciu złotych, mówię o cenach na wyspach G S M. Kolejny produkt to są już szkła Hard Glass, to jest standardowe szkiełko, jakie znacie już od lat. Twarde, wytrzymałe, odporne na zarysowania, z dobrej, z dobrym jakości klejem. Same w rękach się nie łamią, co świadczy, że są naprawdę dobrze wykonane, ale jak telefon upada, potrafią przyjąć tą siłę uderzenia na siebie, same pękają, chroniąc tym samym telefon. Takie szkiełka po pęknięciu trzeba wymienić, nie warto trzymać popękanego szkła na telefonie. Niestety takie szkło popękane na telefonie nie chroni już w ogóle. No i montuje się tak samo jak wszystkie szkła trzy M K, czyli są dodatkowe naklejki do montażu. Sami możecie to zrobić w domu. Jednak no, większość wysp G S M zakłada to w, e, takie szkiełka w cenie. No i kolejne szkiełka trzy M K Hard Glass, czyli takie same, z tym, że właśnie do wygiętych wyświetlaczy czy lekko zaoblonych one posiadają rameczkę, czyli żeby to lepiej przylegało, mają ten profil taki tutaj lekko zagięty i do wygiętych wyświetlaczy się nadają. Ten jest akurat do P trzydzieści Pro. Też łatwe w nałożeniu, też twarde. W sumie praktycznie jest to ten sam model, z tym, że ten jest przeznaczony do wygiętych wyświetlaczy. Teraz przechodzimy już do firmy myscreen.
No i jeżeli chodzi o jakość, ja osobiście podczas nakładania czy szkieł trzy M K, czy szkieł myscreen Protector nie widzę jakiejś znaczącej różnicy. Jedne i drugie są to yy, dobrej jakości szkiełka. Tutaj mamy hybrid glass, czyli hybryda. Bardzo łatwo się je nakłada. Yy, wytrzymałe szkiełka, czyli tak jak każda hybryda. Elastyczne, chronią bardzo fajnie, jeżeli chodzi o upadki, same nie pękają, nie niszczą się. Jeżeli chodzi o popękanie takiego szkiełka, mało odporne na zarysowania, czyli ta hybryda będzie nam się rysowała, ale jeżeli chodzi o ochronę telefonu, będzie spełniało swoją funkcję. Następny produkt marki myscreen Protector to jest Diamond Glass Edge trzy D. To są szkła przeznaczone do takich telefonów jak S dziewięć, czyli z zakrzywionymi krawędziami. Są to te wytrzymałe szkiełka, czyli twarde, z tym, że jeżeli chodzi o ten akurat model, warstwa klejąca, tak jak pisze, tak jak pisze producent, znajduje się wyłącznie pod krawędziami kolorowych ramek, czyli pod tymi czarnymi w tym przypadku. No niestety ma to swoje plusy i minusy. Minus jest taki, że ta cała część, ta największa, przezroczysta, jest pozbawiona kleju. To znaczy, że całe szkło trzyma się tylko na tych cienkich rameczkach. Ten klej jest dość mocny, także to szkiełko samo Wam nie spadnie, ale ta część nieklejąca będzie odstawała od ekranu. To znaczy zmniejszy nam się jakość wyświetlanego ekranu, zmniejszy się czułość dotyku, tak jak sam producent mówi, żeby włączyć funkcję zwiększania czułości ekranu. No niestety on będzie się trochę uginał, bo będzie zawieszony nad ekranem. Kolejny minus tego typu szkła jest to, że będzie problem ze ściąganiem belki powiadomień z góry. No i też jeżeli ta warstwa kleju nam się tutaj rozszczelni, niestety do środka będzie wpadał kurz. A plus jest taki, że jest bardzo łatwo zamontować takie szkiełko, no i nie będą się pojawiały bąble. Z racji tego, że po prostu pod spodem nie mamy powietrza, znaczy mamy pełną warstwę powietrza, więc nie będzie raz przyklejone, a raz gdzieś będzie to powietrze w postaci bąbelka. Tego typu szkła również produkuje inna marka, też znajdziecie tego pełno na wyspach G S M, firma mocolo. To jest model akurat do L G V trzydzieści.
Ściereczki. Szkło, szkła tego typu ogólnie wyglądają tak samo. Są marki lepsze, są marki trochę gorsze. Mocolo jest pozycjonowane akurat niżej niż myscreen Protector czy trzy M K. Cena też w ich przypadku będzie trochę tańsza. Też warstwę klejącą mamy tylko pod tym czarnym fragmentem. Plusy i minusy takie same jak przed chwilą powiedziałem. Jeżeli już decydujecie się na takie szkiełka, lepiej wybrać zawsze szkiełko droższe, ten klej będzie lepszy i no nie będziecie pewnie wymieniać tych szkieł tak często. Ogólnie mm, lepiej jest zawsze decydować się na szkiełka klejone po całości. Tu akurat mam model od Mocolo. Tak ono wygląda. To jest akurat szkiełko do S dziesięć Lite, to znaczy S dziesięć E. On nie jest bardzo zakrzywiony, ale ma te zaoblenia tutaj na, na, na bokach. Dlatego producent tego szkła też tworzy tego typu szkiełka do S dziesięć E, ale one są również w sprzedaży do, czy do V trzydzieści, czy do S dziesięć Plusa, yy, czy do iPhone'a dziesięć. Yy, Teraz o, o, o plusach i minusach tego szkiełka. Plus jest taki, że przez to, że mamy tutaj pod tą przezroczystą warstwą dużo kleju, on się nam tutaj przykleja ładnie, więc jeżeli chodzi o efekt wyświetlanego obrazu, jest bardzo wysoki. Nie ma takiej jakby mgiełki, szarości pod spodem, czy jeżeli chodzi o czułość dotyku, ona też jest wysoka, bo jest ten styk szkła z ekranem. Jeżeli chodzi o belkę powiadomień od góry, jest tutaj już lepiej. Jest, mogą się oczywiście czasem pojawiać problemy ze ściągnięciem jej, ale to nie występuje tak jak w przypadku tych szkieł klejonych tylko po rancie. Minus tych szkiełek jest taki, że niestety, jeżeli chodzi o odklejanie się tego szkiełka, może to postępować różnie, czasem od razu po założeniu. Nie jest to związane z, z złym nałożeniem czy złym odtłuszczeniem, to bardzo ważne. Po prostu ten proces technologiczny nie jest idealny. I czy to będą szkła tańsze, nie wiem, za pięćdziesiąt złotych czy za sto złotych, to w każdym typie szkła może to występować. Jeszcze mam dla Was kilka informacji o szkiełkach typu trzy D. Co ważne, musicie zwracać uwagę na to, czy jeżeli będziecie chcieli dokupić pokrowiec, czy one y, będą do siebie pasowały. Przez konstrukcję tego typu szkiełek, przez to, że one są takie szerokie, mogą nie pasować do wszystkich modeli pokrowców. Niektórzy producenci piszą na opakowaniu Taki napis Case Friendly. To oznacza, że one są odrobinę węższe i nawet jeżeli kupicie jakiś pokrowiec z grubymi gumowymi ramkami, to się dopasuje, nie będzie pokrowiec odpychał szkiełka. Druga ważna rzecz, jeżeli decydujecie się na szkło trzy, typu trzy D, ja bym Wam polecał szkiełka klejone po całości. To po pierwsze. Dałbym sobie spokój ze szkłami klejonymi tylko po rancie. Nie, raczej nie będziecie z nich zadowoleni, tak jak klientom, którym, którzy chcą coś takiego kupić. No widzę, że po aplikacji no niestety nie są zadowoleni z tego, z tego typu szkiełka. Ja im polecam klejone po całości. Jest dużo lepiej. Jeżeli miałbym Wam coś polecić, to zastanówcie się, czy na pewno chcecie w ogóle szkiełko. Jeżeli macie telefon jak na przykład Note osiem, Note dziewięć, Note dziesięć, e, czy nie lepiej zdecydować się na pokrowiec mocniejszy, z grubszym rantem, e, na przykład chociażby marki Spigen, czy jakiejś podobnej jak na przykład Ringke, gdzie ten rant będzie na tyle wystawał, że nasz ekran naszego telefonu będzie poniżej linii, poniżej linii pokrowca. To naprawdę się sprawdza, zabezpiecza telefon przed upadkami. Mimo że ekran jest odkryty, nie ma na sobie niczego. W momencie upadku na płaską powierzchnię typu betonowy chodnik, panele podłogowe w domu, nie, niż, nie pęka nam ekran. Niestety y, często ludzie myślą, że lepiej założyć coś na ekran zamiast pokrowca, żeby ochronić ten ekran. To tak nie działa. Jeżeli telefon upadnie nam na tylną część czy na boczną ramkę, ekran również zostanie uszkodzony mimo nałożonego pancernego szkiełka. Siła uderzenia od boku czy od tyłu doprowadzi do uszkodzenia, do pęknięcia tego szkła spod spodu. Więc jeżeli macie się już na coś decydować, lepiej się zdecydować na pokrowiec zamiast szkła niż szkło zamiast pokrowca. Jeżeli macie problemy z tymi szkiełkami na wygiętych wyświetlaczach, spróbujcie kupić pancerny pokrowiec z grubym rantem i nie bawić się w szkiełka. Ewentualnie jakąś folię wtedy możecie założyć typu P E T, taką miększą, która będzie się trzymała tych krawędzi, a na upadki to powinno wystarczyć. Jeśli do waszego telefonu występują szkła hybrydowe, mimo że ma zaoblone krawędzie wasz telefon, zdecydujcie się naprawdę na szkła hybrydowe. Są najlepsze, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości. No i z mojego doświadczenia najlepiej sprawdzają się na telefonie. Yy, najlepiej się kleją, są cieniutkie, są praktycznie niewidoczne, świetnie chronią przed uderzeniami, przed zarysowaniem ekranu. Same się niszczą, jeżeli chodzi o pojawiające się na nich ryski. No ale tak jak mówiłem już wcześniej, tym nie przejmujcie się, naprawdę lepiej mieć zabezpieczony ekran i niepopękane szkło, które cały czas nam chroni przed zniszczeniem ekranu, niż brak rysek na, na, tej, na tym panelu szkła hybrydowego. Także ode mnie to tyle. Dzięki. Do zobaczenia. Do usłyszenia.